Trenuję sporty walki od ponad 30 lat i nigdy nie spotkała nas taka sytuacja, jaką się rozpoczęła w 2020 roku, czyli pandemia koronawirusa. Obecnie jesteśmy w drugiej fali obostrzenia. Trzeba jasno powiedzieć, że trenując sporty walki wiele lat, zawsze od nas wymagano, żebyśmy mieli właściwe nawyki higieniczne, bo wiadomo, gdzie jest pot, gdzie jest ciepło, to zawsze mogą się rozwijać jakieś drobne ustroje. Dlatego dezynfekcja maty, ciągła higiena przed treningiem, po treningu, zawsze to było na wysokim poziomie. Teraz mamy szczególne wyzwania związane z epidemią koronawirusa, dlatego obostrzenia rządowe ograniczyły sport i działalność klubów sportowych. Oczywiście są pewne wyłączenia. Jesteśmy zgodnie z rozporządzeniem zrzeszeni w Polskim Związku Zapaśniczym. Kiedyś było to niemożliwe, gdy zaczynałem trenować, dlatego nie, że nie było Polskiego Związku Brazylijskiego Jiu-Jitsu albo innych podobnych. Teraz w chwili obecnej Polski Związek Zapaśniczy zajmuje się, można powiedzieć, że są pewne odmiany zapasów. To jest zapasy styl wolny, zapasy w stylu klasycznym, zapasy kobiet. No i od niedawna mamy czwarty styl, jakim jest grappling. Grappling zarówno w kimonach, jak i bez kimon, więc jeżeli chodzi o formułę rywalizacji, jest ona najbardziej zbliżona do brazylijskiego jiu-jitsu i tutaj na spokojnie możemy trenować i oczywiście ustawodawca, mając na uwadze do minimum ograniczenie kontaktów międzyludzkich, no po prostu stworzył ograniczenia, gdzie można powiedzieć, że osoby, które amatorsko zajmują się sportem, praktycznie w chwili obecnej trenować nie mogą, a zawodnicy tacy jak zawodnicy naszego klubu, którzy uczestniczą w rywalizacji, zawody międzynarodowe, zawody krajowe, no przygotowywać muszą się cały czas. Dlatego każdy zawodnik mojego klubu ma licencję, oczywiście licencję taką ma też klub sportowy Serpentes Słupsk, no i oczywiście ja jako instruktor z uprawnieniami trenera drugiej klasy, ponieważ jestem po studiach trenerskich. Dlatego trenujemy, rozwijamy się, przygotowujemy do następnych zawodów. No i dzisiaj oczywiście kolejny trening. Zapraszam do oglądania.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Jestem blisko, on się wycofuje, położyłem kolano. Wstał na jedną nogę, chce wstać na drugą, pięta idzie w dół, nie daje mu wstawać. Ja chcę mieć cały czas dół przy sobie, a na chwilę wtedy będziemy pracować. Tak, jeszcze raz. Czyli jestem blisko, szedłem sobie na kolano. On wstał na stopę, drugą chce wstać, pięta w dół, zobaczcie, jak zahaczyła stopę. Zatrzymuję. Jest, przełożył, trzymam tą drugą nogę. Bo jak nie będę trzymał, przełoży nogę z boksu. Jeszcze raz. Przełożył, złapałem tą drugą nogę. Jak złapałem, on nie może usiąść do boczku.